No, witam na moim kanale, zaprezentuję film animowany pod tytułem Lilo i Stitch, który powstał w 2035 roku. Wiem, że były bajki na TV1, TV2 i nie tylko, ale jakoś nigdy tej bajki nie oglądałem zbytnio. Też nie lubiłem w ogóle. Nigdy nie było chyba jest tyle bajek. Ale wiem, że to już takiego bajek. I było, wiem, że w 2002 roku była pełnometrażowa bajka animacyjna. Tylko mamy już film. Jak to wyszło, to wiem, że oglądałem oficjalny trailer.
Witaj w świecie klocków Lego Creator 3 w 1. Dziś Tomek z rana zbudował tukana. Później te klocki w rybkę zmienił, co pod wodą się mieni. A wieczorem motyla zrobił i sięgnie nim przestworzy.
Raz, dwa, trzy. Zwierzaka masz ty.
We have apprehended a dangerous experiment. Where is he?
He escaped.
He's trying to find the police cruisers.
He has the red one. What hideous planet is caught in your crosshairs?
Kochanie, wyjdziesz? Wyjdziesz do niego? Co robisz? Pójdziesz? Chodź.
What the hell?
He's so cute and fluffy.
He is your responsibility. Got it?
We promise.
Yeah.
Get out from there.
Look like an angel.
No. Control him. Hey, what are you doing? No dogs on the table.
You sure that's a dog?
Yeah.
Nagrywać będziesz?
Keeping this or forgotten.
Stitch that.
Sometimes family isn't perfect. That doesn't mean they aren't good. That was close. I don't think you're supposed to drink that.
Agent Cobra Bubbles, we have a blue dog to catch.
No, wait! Move. I'm gonna get you To the count of three, Stitch. One.
Bajka opowiada o pewnym kosmicie, można powiedzieć, który jest fanem Spidermankiem kosmików i tutaj może pojawia się na naszej planecie. No i pojawia się roślinnie i w jakimś schronisku i tam poznaje naszą Lilo, która się nim od razu zauracza. No ale wszyscy go kredkami jako psa, co jest trochę dziwne, bo myślałem, że to będzie coś w stylu Spidermana, o co się stało, skończyła filmiki w ogóle. Tylko nic z tego nie miało miejsca, po prostu widzą tego misia, no i wszyscy mało co robią wielki oczy, po prostu go kredkami jakieś o z psa. No ona się nim właśnie zaprzyjaźnia, bo bierze go z schroniska, no i siostra i będzie musiała ratować sytuację, ponieważ i tam opiekę mają, muszą jakoś przyjść, muszą się ratować nawzajem. Ale jak mówię, film ciągle normalny, nic specjalnego, trochę familii, trochę śmiechu, trochę i smutku. Ogólnie film zostaje 5/3. Liczyłem na coś fajniejszego, mocniejszego. Ale jak mówię, można powiedzieć, jak mówię, trochę mi zabrakło, że kredkują tylko misia jako psa. Jakby kredkowali go jak w stylu Spidermana, to się stało, o co chodzi i wszyscy skończą w ogóle, to by było dużo, dużo lepiej. A tak, a mamy małpę i mamy misia przebranego za małpę i tyle temacie. No to trochę tutaj i twórcy poszli na skróty, bo mogli z tego zrobić widowisko, a tak zrobili nic specjalnego, zwyczajny zwierzę. A szkoda, bo mogło go być mocniejsze i lepsze, jak u Spidermana. No ale nie możemy wszystkiego. Film zostaje, jak mówię, 5/3. A to tyle, do zobaczenia w filmikach na moim kanale.